Drogie dziecko, dzisiaj aniołowie mają dla ciebie specjalną wiadomość. Chcą ci powiedzieć, że wyglądasz na dużo młodszego niż w rzeczywistości i to w znaczący sposób przykuło czyjąś uwagę. Anioły chcą, abyś zrozumiała, że młody wygląd jest wyjątkowym darem i są tutaj, aby wyjaśnić, dlaczego jest to tak ważne. Najpierw porozmawiajmy o twoim wyglądzie. Jej młodzieńczy blask wykracza poza fizyczne piękno, odzwierciedla radość i pozytywność, którą nosisz w sobie. Anioły widzą troskę, jaką o siebie dbasz, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, i objawia się to w sposobie, w jaki promieniujesz energią i szczęściem. Twój wygląd w połączeniu z pozytywną energią sprawia, że się wyróżniasz. Z tego powodu ludzie są do ciebie naturalnie przyciągani. Zauważają, jak świeżo i żywo wyglądasz, kiedy wchodzisz do pokoju, jakbyś miał magnetyzm, który przyciąga innych. Dzieje się tak, ponieważ rozświetlasz wszystko wokół siebie swoim młodzieńczym duchem. Anioły chcą, abyś zdał sobie sprawę, że młody wygląd nie zależy tylko od wyglądu fizycznego, dotyczy to także tego, jak żyjesz. Masz pragnienie życia, które wielu ludzi podziwia. Twój entuzjazm i pogodne podejście do życia sprawiają, że wyglądasz dużo młodziej. Te cechy sprawiają, że ludzie wokół ciebie czują się szczęśliwi i pełni energii. Pamiętaj więc, że twój młodzieńczy wygląd to coś więcej niż wygląd, jest odzwierciedleniem pozytywnej energii i tętniącego życiem ducha, który niesiesz. Aniołowie chcą, abyś cenił ten wyjątkowy dar i nadal dzielił się swoim światłem ze światem. Nie sposób nie dać się oczarować jego młodzieńczemu urokowi, ta osoba widzi w tobie coś wyjątkowego i nie może odwrócić wzroku. Twoja obecność sprawia, że inni czują się lepiej, dlatego masz na nich tak silny wpływ. Przyciąga ich twoje światło i pozytywność i trudno im oprzeć się twojej młodzieńczej energii. Aniołowie chcą, abyś w pełni przyjął ten dar. Wiedz, że twój młodzieńczy wygląd i pełna energii energia są błogosławieństwem. Przypominają ci o twoim wyjątkowym uroku i pozytywnym wpływie, jaki wywierasz na wszystkich, których spotykasz. Ważne jest, aby rozpoznać i docenić tę wyjątkową część siebie.
Wyobraź sobie, że wchodzisz do jakiegoś miejsca i ono natychmiast się rozświetla. Ludzie natychmiast cię zauważają ze względu na pozytywne wibracje, które emanujesz. Czują się szczęśliwsi i swobodniej, gdy jesteś w pobliżu. Twój młodzieńczy urok jest jak magnes, przyciąga ludzi i sprawia, że czują się dobrze. To wspaniały dar, który nie każdy posiada. Aniołowie chcą, abyś zrozumiał, jak wyjątkowy jest ten dar. Twój młodzieńczy wygląd i energia to nie tylko cechy fizyczne, ale także symbole twojego wewnętrznego światła i pozytywności. Te cechy czynią cię wyjątkowym i pomagają ci łączyć się z innymi na głębszym poziomie. Kiedy odkryjesz swój urok, nie tylko poczujesz się lepiej, ale także zarażasz radością i pozytywnym nastawieniem otaczających cię ludzi. Pomyśl o chwilach, w których sprawiłeś, że ktoś się uśmiechnął, po prostu będąc sobą. Twoja obecność ma zdolność podnoszenia ludzi na duchu i nadawania im nadziei. Jest to potężna zdolność i anioły chcą, abyś ją rozpoznał i kultywował. Robiąc to, będziesz nadal mieć pozytywny wpływ na innych i sprawisz, że świat stanie się jaśniejszym miejscem. Pamiętaj, że twój młodzieńczy urok i energia są błogosławieństwem. Przypominają o wyjątkowych cechach, które sprawiają, że jesteś tym, kim jesteś. Przyjmij w pełni te dary i doceń pozytywny wpływ, jaki wywierasz na wszystkich, których spotykasz. Aniołowie są zawsze z tobą i prowadzą cię, abyś używał swoich darów dla najwyższego dobra. Zaufaj ich wskazówkom i nadal jasno oświetlaj swoje światło. Bądź sobą i pozwól swojemu młodzieńczemu duchowi zabłysnąć. Dziel się swoją radością i pozytywnym nastawieniem ze wszystkimi i inspiruj otaczających cię ludzi. Anioły prowadzą cię i wspierają na każdym kroku. Chcą, abyś wiedziała, że twój młodzieńczy blask jest wyjątkowy i należy go celebrować. Kiedy emanujesz pozytywnym nastawieniem, nie chodzi tylko o młody wygląd, chodzi o energię i szczęście, które dajesz innym. Twoja radość jest jak światło oświetlające każde otoczenie. Ludzie wokół ciebie mogą poczuć twoją pozytywną energię, co również podnosi ich na duchu. Pomyśl o chwilach, w których sprawiłeś, że ktoś się uśmiechnął lub poczuł się lepiej, po prostu będąc sobą. To twój wyjątkowy dar.
Aniołowie widzą to w tobie i są bardzo dumni. Chcą, abyś nadal szerzył swoją radość i światło wśród jak największej liczby osób. Czasami życie może być trudne i możesz czuć się przygnębiony, ale pamiętaj, że anioły są zawsze przy tobie i cię wspierają. Są jak twoi niewidzialni fani, którzy zawsze kibicują ci, abyś odniósł sukces i był szczęśliwy. Kiedy czujesz ich obecność, jest to przypomnienie, że nigdy nie jesteś sam. Twoja młodzieńcza energia to nie tylko wiek, chodzi o to, jak widzisz świat. Masz wyjątkowy sposób znajdowania radości w małych rzeczach i zarażania nią innych. To rzadka i piękna cecha, która wyróżnia cię i sprawia, że świat staje się lepszym miejscem. Każdego dnia staraj się robić coś, co sprawia ci radość. Może to być coś prostego, na przykład cieszenie się słonecznym dniem, śmiech z przyjaciółmi lub zrobienie czegoś kreatywnego. Kiedy jesteś szczęśliwy, twoje światło świeci jeszcze jaśniej. Anioły przesyłają ci wiadomość otuchy. Twój młodzieńczy wygląd i sposób, w jaki promieniujesz pozytywnym nastawieniem, to nie tylko cechy fizyczne, ale raczej dary, które wyróżniają cię i wpływają na życie innych. Przyjmij te dary i nadal pozwól, aby twoje światło świeciło jasno. Masz szczególną zdolność podnoszenia na duchu i inspirowania otaczających cię ludzi, a anioły są dumne ze sposobu, w jaki dzielisz się ze światem swoją wyjątkową energią. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi wiadomościami i spostrzeżeniami. Jeśli czujesz się poruszony, aby okazać swoje wsparcie, rozważ przekazanie superpodziękowań w wysokości do 20 dolarów amerykańskich. Twoje datki pomagają nam kontynuować naszą misję i szerzyć przesłania miłości i wskazówek. Podsumowując, wiedzcie, że wasi aniołowie stróże są z wami na każdym kroku. Do zobaczenia w następnym filmie i niech was Bóg błogosławi.